Cześć, witajcie w szóstym odcinku podcastu Bez Presji. Dzisiaj chciałam porozmawiać o wolności. Czym ta wolność jest? Z czym się kojarzy? Kiedy ją osiągamy i czy w ogóle coś takiego istnieje? Słowo wolność kojarzy mi się z piosenką Free Fallin' Johna Mayera. No tak właśnie ostatnio jadąc samochodem słuchałam sobie jej. I tak stwierdziłam, że właśnie w tym momencie czuję wolność. Właśnie jadąc przed siebie, jadąc sama, mając możliwość pojechania tam, gdzie chcę i bycia tu i teraz. I tak też chyba muzyka czy sztuka działa na nas, że nagle zapominamy o całym świecie i jesteśmy tu i teraz. I to jest chyba taka kwintesencja wolności. Tego, że wolność jest czymś ulotnym i nie jest nam dana na zawsze. Czasami przychodzi łatwiej, czasami trudniej. W ogóle bardzo lubię to słowo, wolność. Kojarzy mi się z jakąś lekkością, radością, możliwością wyboru, podejmowania decyzji po swojemu. Ale wolność też niesie za sobą konsekwencje. I o tym też nie powinniśmy zapominać. Jest sobota rano. Wcześniej nagrywałam w piątki rano te podcasty przed pracą, ale jednak ostatnio nie wyrabiam się. <laughs> I dlatego stwierdziłam, że może sobota będzie takim właśnie luźnym, dobrym dniem na... No właśnie na co? Na dzielenie się swoimi przemyśleniami odnośnie, nie wiem, świata, ludzi. Chciałam też zaznaczyć, że wszystko to, co tutaj poruszam w tym podcaście, jest moją subiektywną opinią, z którą macie prawo się nie zgadzać. Nie wygłaszam tutaj żadnych naukowych jakichś wywodów, tylko jakieś takie no moje po prostu luźne przemyślenia, także proszę Was, abyście nie brali wszystkiego, co tutaj będę opowiadać, zbyt do siebie.
No ale wracając właśnie, mamy sobotę rano. Ja zapisałam sobie w notatkach, czym dla mnie ta wolność jest, z czym ją kojarzę. I mam właśnie taki punkt wolność, a kreatywność. Bo czy nie jest tak, że wolność jest stanem umysłu? A może wolność to van lifestyle, czyli takie życie w kamperze? <laughs> Van lifestyle, w ogóle skąd mi się to wzięło? Ostatnio wpadłam na taki vlog na YouTubie o takiej parze, która wyremontowała sobie kampera i po prostu tak żyje. Żyje w tym kamperze. I dla nich widać, że jest to wolność. I wiem, że dla wielu ludzi takie właśnie życie na walizkach jest pewnego rodzaju wolnością. Wiadomo, jesteśmy wtedy zależni od, nie wiem, od warunków pogodowych, od tego, czy złapiemy gumę, czy nie, czy, nie wiem, mamy paliwo, żeby dojechać z punktu A do punktu B. Jakby problemy i perspektywa totalnie się zmienia. Dla jednych to będzie wolność, dla innych to będzie więzienie, kiedy musisz na kilku metrach po prostu mieszkać z inną osobą i funkcjonować. No ale to tylko pokazuje, jak różni jesteśmy i jak dla każdego tą wolnością będzie coś innego po prostu. Wolność to dla niektórych własna działalność. Kiedy nie muszą być tak bardzo podporządkowani swojemu pracodawcy, mogą sami dyktować warunki. Czy to jest taka wolność tak do końca? Nie jestem pewna, ponieważ tak czy siak musimy opłacać podatki. Więc tej wolności niełatwo jest doświadczyć, w mojej opinii, bo zawsze jesteśmy zależni od czegoś, od kogoś, chociaż często wydaje nam się, że w danej sytuacji po prostu tej wolności jest więcej akurat dla nas. Jeszcze dla innych wolnością jest posiadanie własnego domu. O tak, to wiąże się z dużą wolnością, kiedy możesz sobie biegać, tańczyć, śpiewać po domu i robić co chcesz, nie przeszkadzając sąsiadom, bo sąsiedzi są gdzieś dalej niż na przykład kiedy mieszkasz w bloku. Także dla mnie dom na pewno kojarzy się z wolnością.
No wszyscy jesteśmy od czegoś zależni. A to od podatków, od rachunków, od pracy, od szkoły, od studiów, od obowiązków, po prostu. Gdzie pośród tego osiągnąć wolność i poczuć się wolnym? Może właśnie słuchając muzyki, jadąc samochodem, stworząc sobie jakąś swoją przestrzeń, chociażby w swojej głowie, w swojej wyobraźni. Ja tą wolność od dziecka czułam na przykład na rowerze. Jak mogłam wsiąść na rower i po prostu pędzić przed siebie. Pamiętam, że po szkole przychodziłam, rzucałam plecak. Tata już ten rower wystawiał mi pod garaż. Ja po prostu znikałam i potrafiłam jeździć przez pola, łąki, lasy, <laughs> dosłownie. I czułam się świetnie. I czułam się wolna. I niczego więcej wtedy nie potrzebowałam. Z wiekiem trudniej o tą wolność, bo zdobywamy coraz większą świadomość. Coraz bardziej widzimy, jak często niewiele od nas zależy. I jak musimy się coraz bardziej dostosowywać. Polecam Wam piosenkę Free Fallin' Johna Mayera. Ostatnio jej tak słuchałam i tak skojarzyła właśnie mi się z tą wolnością, tak zainspirowała do tego, żeby właśnie temat wolności poruszyć. Jak jeszcze można tą wolność osiągnąć? Tańcząc. Taniec jest czymś, co uwalnia. Uwalnia emocje. Dla innych będzie to sport. Wyrzucanie emocji. Endorfiny tutaj bardzo pomagają. Jeżeli ktoś gra na instrumencie, to wolność chyba też osiąga się właśnie grając jakieś swoje ulubione utwory, które już znamy, lubimy i no i właśnie też możemy dać upust wszystkim swoim emocjom, i tym negatywnym, i pozytywnym, nie zrzucając ich na nikogo, tylko właśnie przekształcając je w coś pięknego.
To odczuwanie tej wolności jest ulotne, bo wszyscy tak naprawdę jesteśmy w coś uwikłani. A to w raty kredytu, a to płacenie rachunków, a to w opiekę nad dzieckiem, a to w szkołę. I wszyscy mamy wiele obowiązków, które w większym lub mniejszym stopniu realizujemy. No i pytanie, czy w każdej sytuacji, w każdym tym splątaniu można znaleźć jakiś skrawek dla siebie, skrawek wolności? Jedyne, co nam zostaje, to chyba wolność myśli, która potrafi uwolnić od czegoś nieprzyjemnego. No i nie chodzi tutaj o to, aby unikać nie wiem, problemów, uciekać przed tymi problemami, ale o to, aby w ciężkich sytuacjach dać sobie tą przestrzeń dla siebie, chociażby w myśli, w swojej wyobraźni. Praca, której nie lubimy, ale tymczasowo nie mamy innego wyboru, czy jakieś ciężkie referaty do oddania na studia, czy gorszy moment w rodzinie. Pozwólmy sobie czasem na oddech i na taką wolność, chociażby w własnej głowie. Czy jako dzieci jesteśmy wolni? I tak i nie. <laughs> Mamy więcej czasu na zabawę, więcej przestrzeni, a z drugiej strony jesteśmy bardziej zależni od rodziców. Jako nastolatkowie bardzo tej wolności pragniemy. Szukamy i wszystko, co kojarzy nam się z jakimiś ramami, z jakimś uwikłaniem, jest po prostu dla nas czymś, czego nie chcemy. W dorosłym życiu, jeżeli jesteśmy niezależni, czy to finansowo, czy emocjonalnie, możemy żyć w zgodzie ze sobą, ze swoimi zasadami, ze swoimi planami. Możemy te plany realizować. Mamy moc sprawczą. Ja osobiście uważam, że w wieku dorosłym tej wolności mam więcej. Oczywiście muszę pracować na to, aby mieć gdzie mieszkać, za co jeść, po prostu funkcjonować. Ale jednak to do mnie należy wybór, w jaki sposób będę to robić, na jakich warunkach, ile muszę pracować, a ile mogę wydawać.
Jest w tym moc sprawcza i ja osobiście tą wolność zaczęłam odczuwać tak naprawdę dopiero kiedy sama zaczęłam zarabiać. Pieniądze. Czy pieniądze dają wolność? Jeżeli wykorzystujemy je do realizacji swoich celów w zgodzie ze sobą, to mogą dać wolność. I to ogromną. I mogą tak samo tą wolność zabrać, bo nie ma nic gorszego niż zależność od kogoś i życia pod czyjeś dyktando. Czy nasze pokolenie, czyli mówię tutaj pokolenie 20, 30, 40-latków, czy nasze pokolenie jest tak naprawdę wolne? Bo mówi się, no tak, teraz są wolne granice, teraz to możecie studiować za granicą, a kiedyś nie było takich możliwości. Kiedyś nie można było tak podróżować, a teraz świat stał się taki otwarty. Możesz mieszkać gdzie chcesz. Oczywiście tylko jeśli na siebie zarobisz. Możesz kupić co chcesz. Bo kiedyś nie było takich możliwości. Oczywiście możesz kupić co chcesz. Możesz kupić samochód, możesz kupić mieszkanie, wakacje all inclusive. No ale oczywiście jeżeli masz pieniądze. Nawet jeżeli tych pieniędzy nie masz, możesz wziąć wszystko na raty, na kredyt. Możesz sobie stworzyć iluzję wolności, chociaż tak naprawdę uzależniasz się od banku, od tego, kto ci te raty przyznał, bądź od tego, kto te pieniądze na te swoje zachcianki ci pożyczył. Ta wolność naszych czasów generuje dużo pułapek, bo stajemy się ofiarami banków, kredytów, różnych stóp procentowych. Czy nie jest tak, że te nowe czasy generują nowe pułapki i na nowe rzeczy trzeba uważać?
Wolność to możliwość wyboru po swojemu i podejmowanie takich decyzji, na które nas stać, kupowanie rzeczy, na które nas stać. Mogę mieć mniej, ale jednak czuć się w tym wszystkim bardziej wolną, wolnym. Wolność to też kreowanie życia, tak jak chcesz, a nie kroczenie na ślepo utartymi ścieżkami. W wolności nie boimy się marzyć, ani tych marzeń realizować. Kiedy czujemy się wolni, to nie boimy się wyrazić swoich opinii. Mimo iż wiemy, że mogą spotkać się one z krytyką. Bo wystawianie się na krytykę uważam za akt odwagi i szanuję wszystkich, którzy pomimo to wciąż działają. Tak wydaje mi się, że dążąc w kierunku wolności, zawsze spotkamy się z oceną i często z krytyką w oczach tych, którzy sami z różnych powodów takiej odwagi nie mają. Odwagi do życia w zgodzie ze sobą. I tu kolejne pytanie, czy to, że żyjemy w czasach, gdzie mamy otwarte granice, gdzie możemy żyć, gdzie chcemy, jeść, gdzie chcemy, mamy nieograniczony dostęp do internetu, gdzie wybieramy to, co chcemy oglądać, czytać, słuchać. Czy to wszystko czyni nas tak naprawdę wolnymi, czy wręcz przeciwnie? W tej wolności łatwo się pogubić. Oczywiście może ona dodać skrzydeł, ale może też przytłoczyć. Taka wolność wyboru zdecydowanie potrafi przytłoczyć. Czasem łatwiej żyć w ramach jakichś określonych, gdzie znamy zasady. Nie musimy za dużo myśleć. Po prostu jesteśmy w jakiejś takiej naszej strefie komfortu.
Możliwość nagrywania tego podcastu i puszczania w eter to dla mnie wolność. Internet to w sumie takie współczesne wolne media. Tworzą możliwości, ale tworzą też zgubienia, bo nikt nas nie uczy, jak mądrze wybierać. W szkołach tego nie uczą. <laughs> Powinno zostać dodane do podstawy programowej. Jak mądrze wybierać i podejmować ważne decyzje. Przydałby się taki przedmiot. <laughs> Mnie osobiście. I chyba to tyle na ten moment, co przychodzi mi do głowy odnośnie słowa wolność. I naprawdę, posłuchajcie sobie tej piosenki Free Fallin' Johna Mayera. Pewnie już ją słyszeliście kiedyś, ale bardzo ją lubię i szczerze polecam. To był szósty odcinek podcastu Bez presji. Dziękuję Wam bardzo, że spędziliście ze mną te kilka minut. I mam nadzieję do usłyszenia. Cześć!